Jak już informowaliśmy, na październikowej sesji Rady Powiatu gościnnie zjawił się Jan Grabiec. Korzystając z okazji, były starosta rozwiał też wszelkie wątpliwości dotyczące zrzeczenia się przez niego mandatu powiatowego radnego.
W związku z pełnieniem funkcji podsekretarza stanu okazało się, że będę musiał podejmować decyzje dotyczące na przykład dofinansowania samorządów, rozdzielać środki finansowe, w związku z tym, by nie było wątpliwości, że postępuję stronniczo jako członek organu jednego z samorządów. Musiałem ten mandat w międzyczasie złożyć.
Wkrótce skład rady powinien zostać uzupełniony o byłego członka zarządu powiatu Janusza Kubickiego. Co do wiceministra Grabca obiecał, że o samorządzie nie zapomni.
Żeby to właśnie tak zostało odebrane, chciałbym, żeby faktycznie miało to właśnie taki charakter. Kiedyś była taka funkcja delegata rządu na kraj w państwie podziemnym polskim. Ja się czułem przez te ostatnie miesiące jako delegat powiatu na rząd i taką funkcję w przyszłości chciałbym pełnić, delegata również powiatu do Sejmu.
Po informacjach ze świadka krajowej władzy radni przeszli do lokalnych konkretów. Główny punkt sesji stanowiła informacja o stanie realizacji zadań oświatowych za poprzedni rok szkolny. Prezentujący ją radnym Tomasz Lisowski podkreślił na wstępie zalety elektronicznej rekrutacji uczniów. Funkcjonuje ona w powiecie już czwarty rok.
W momencie, kiedy istnieją oddzielne systemy informatyczne lub tych systemów nie ma, praktycznie kandydaci są gubieni, nie znamy po prostu ich wyborów, ani także tego, do jakich szkół udało im się dostać. W roku 1999, w roku 2000.
Teraz wszystko widać jak na dłoni. Osobną kwestią są preferencje absolwentów dalece odbiegające od oczekiwań lokalnych placówek oświatowych.
To, co chyba najcenniejsze jest w elektronicznej rekrutacji z punktu widzenia organu prowadzącego, to to, że taką trudno jest jednoznacznie określić, czy obserwowana tendencja niewielkiego wzrostu wyboru szkół położonych w Warszawie będzie się nadal utrzymywać.
Tylko 37% uczniów wybrało ostatnio szkoły powiatowe, prawie 60% wolało edukować się w stolicy.
Można jedynie przyjąć, że w najbliższej przyszłości raczej nie ulegnie odwróceniu.
Wiele zależy tu od miejsca zamieszkania, a więc odległości i możliwości dojazdu do Warszawy. Z danych wynika, że najczęściej wybierają ją uczniowie z gmin Nieporęt i Jabłonna, odpowiednio 90 i 74%. Z Wieliszewa oraz Legionowa uczy się w stolicy ponad połowa młodzieży. Najmniej takich osób jest w gminie Serock, tylko 39%.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że nasze placówki konkurują ze szkołami w Warszawie. Szkołami, które poza renomą dysponują również doskonałą bazą, jeżeli chodzi o kształcenie. Dlatego Priorytetem naszych działań jest oświata i ta oświata wyrażona nie tylko w zakresie jakości kształcenia, ale również bazy, na jakiej mogą pracować nauczyciele, bazy, w której funkcjonują uczniowie. Stąd również, tak jak dzisiaj, decyzja o tym, że ogłaszamy przetarg na budowę boiska wielofunkcyjnego przy Liceum imienia Marii Konopnickiej w Legionowie.
Ze statystyk wynika, że przez 5 najbliższych lat liczba potencjalnych kandydatów do powiatowych szkół będzie na zbliżonym poziomie, około 1100 uczniów.
Stosunkowo wyraźny wzrost liczby kandydatów do szkół ponadgimnazjalnych nastąpi dopiero w roku 2021, a swoją kulminację osiągnie w roku 2025.
Później liczba uczniów znowu spadnie. Dlatego według znawców tematu do przetrwania szczytu demograficznego bardziej przydadzą się dobre pomysły niż pieniądze. I tą pokrzepiającą konstatacją radni zakończyli październikową sesję. Uwinęli się wyjątkowo szybko, w niespełna 2 godziny.
Proszę Państwa, no prawie rekord, ale jest jeden minus. Centrum Integracji Społecznej przygotowało się, że my dokonamy licznie i intensywnie zakupów ich znakomitych potraw w bufecie. <laughs> A my nie głodni.
Z drugiej strony może to i dobrze, bo jak człowiek głodny, to zły, zaś bufetowe zaległości można przecież nadrobić za miesiąc.